Witam YouTube, z tej strony Karol. Mamy 13 grudnia, piątek, piątek 13. Ja przesądny nie jestem, więc nie robię sobie z tego tytułu dzisiaj żadnych przerw od wykresu, ale dla osób, które mocno w to wierzą, to przestrzegam. Nasza podświadomość tak działa, że jak mocno będziemy wierzyć w to, że przyniesie nam ten dzień pecha, to odsunąłbym się od rynku. A dzisiaj aktualizacja analizy wykresu Bitcoina. A ekstra, bo zawsze coś wrzucamy sobie ekstra, chyba że nie ma czasu, a dzisiaj trochę czasu jest. Wrzucimy sobie Allegro. Allegro, gdyż uważam, że zbliżamy się do istotnego miejsca na wykresie, które może dać wzrosty. Także omówimy sobie wykres spółki Allegro z naszego polskiego rynku. A co było na Bitcoinie tydzień temu? Tydzień temu na Bitcoinie zaliczyliśmy strefę, no, o której mówiłem już dużo wcześniej, że ta pomarańczowa korekta zaznaczona mi na wykresie, ona się prędzej czy później powtórzy. Ona się powtórzyła. I zakładaliśmy, że teraz będziemy po prostu stać w miejscu. Co to znaczy? No, rysowaliśmy sobie właśnie tutaj, jak widać na poprzednim moim wideo, że cena będzie odbijać się od góry do dołu, od bandy, tworząc tu może jakąś konsolidację, może nawet zbudujemy jakiś trójkąt. Także dzisiaj sobie zaktualizujemy, co się właściwie tutaj dzieje w środku. Więc spojrzenie tylko lokalne. Jak ktoś jest zainteresowany spojrzeniem z wyższego interwału, to zachęcam obejrzeć moje poprzednie nagranie. Tam żeśmy mówili sobie o rozwiązaniach z dużego interwału. A dzisiaj pokażę Wam scenariusze, jakie przewiduję do wewnętrznych struktur na Bitcoinie, a później zrobimy sobie Allegro. Także zapraszam do obejrzenia dzisiejszej analizy.